Siemandero wszystkim, z tej strony, no już sami wiecie kto, ale przypomnę jeszcze raz dla tych, którzy zapomnieli nieco, Nikodem alias Ciachoowsky i z racji na to, że dziesiątego lutego bieżącego roku wybiło już równo dziesięć lat dekada dyszka mojego kanału w sieci YouTube, pragnąłem e, zrobić jakiś specjalny film i będzie to film o historii mojej kariery na YouTube i ogólnie w community internetowym. Serdecznie zapraszam do oglądania. Wierzcie mi lub nie, ale zanim w zasadzie już przedstawię tą historię z piętnastego roku, to musimy cofnąć się jeszcze wcześniej. No, nazwijmy to taką moją prehistorią, bo była to era dwa tysiące dwunastego piętnastego, tak mojej też takiej historii, prehistorii ogółem. Otóż w dwa tysiące dwunastym roku założyłem konto na takim portalu dla dzieci o cyberbezpieczeństwie, o danych osobowych i tak dalej, sieciaki kropka p l, który no, wydawał się takim wholesome, spoko, zarąbistym portalem dla mnie jako takiego sześcioletniego dzieciaka. Nie pamiętam, skąd o tym usłyszałem i jak załapałem fazę, nie wiem, może ze szkoły czy skądś tam. I założyłem tam konto o niku Nikodem trzysta dwanaście. Nie wiem nawet, czy to konto do dzisiaj w ogóle się zachowało, coś z niego, czy też w ogóle jest dostępne jak, w jakikolwiek sposób, ponieważ ja na sieciakach nie siedzę, nie wiem, od piętnastego, może od szesnastego roku. Mam szczerze już gdzieś tamte, no, tamte, tamto konto, już nie robi to jakiegoś wrażenia na mnie specjalnie, chociaż mam, wiadomo, nostalgię w róż-, do, taki, do takich różnych chwil i tak dalej. Dla mnie to wydawała się taka, nawet mi się podobała ta stronka, dla mnie jak, jak, jak ja byłem takim, no, sześcioletnim dzieckiem, tam były też takie jakieś filmiki, to się nazywało chyba Siecio T V, czy jakoś tak, Siecio Radio też było, jakieś takie gierki, jakieś takie, jakie też były takie komiksy robione w Adobe Flash Playerze, no mnóstwo takich ciekawych family friendly rzeczy. Moi rodzice ogólnie nie byli jakoś strict, jacyś tacy wymagający, jacyś tacy, jacyś tacy nerwastyczni w takich kwestiach, tacy z kijem w czterech literach, no nie. Też nigdy nie miałem blokady rodzicielskiej, jakiś nie miałem jakichś takich opindolów za jakieś takie niewinne kroki w internecie, jak tak zaczynałem, no nie. Moja rodzina to spoko ludzie, zawsze byli tacy, zawsze to są takie osoby no liberalnie nastawione, bez jakiegoś kija w dupie, mówiąc trochę ostrzej, bez jakichś takich strict obsesji także w kwestiach technologicznych i tak dalej. Więc to wszystko jest okej, wiadomo. To po prostu, no, to po prostu mnie jako takie sześcioletnie dziecko, mnie to tak jarało szczerze. Nie pamiętam, skąd tą fazę załapałem. W dwa tysiące trzynastym roku, jeżeli dobrze pamiętam, skorzystałem z jednego z maili w mojej rodzinie. Nie chcę ujawniać dokładnie, jaki to jest mail. Zdradzę jedynie, że ta skrzynka jest nie na Gmailu, a na wirtualnej Polsce. Istniała już oj wcześniej niż, niż od dwa tysiące trzynastego roku.
I wolę na razie nie mówić, jaki dokładniej to jest mail, ponieważ wolę zachować nieco prywatności dla mojej rodziny. Owszem, trochę mówiłem o swojej rodzinie, ale nie żebym się chwalił na lewo, prawo, jak ekshibicjonista swoim, że tak się wyrażę kolokwialnie, żądłem, że, bo wiem, że to brzmi dziwnie, ale nie chcę, żeby YouTube mi zarąbał e, algorytmami pseudo-family friendly. E, a po prostu no normalnie o swojej rodzinie w, w ramach granic prywatności i tak dalej. Ja po prostu nie chcę, żeby ktoś, nie daj Boże, jakiś troll przyjdzie, czy jakiś zły stalker i zacznie robić z tego bekę, z, z tego maila i będzie jakiś na przykład pogróżki wypisywał, czy cisnął bekę nawet z mojej rodziny, czego bym sobie bardzo nie życzył. Bo obrażając moją rodzinę i moich rodziców, robi się też krzywdę mojej osobie i naprawdę radzę uważać. Także tam na tym koncie, na tym wupowskim, połączonym właśnie z Wirtualną Polską, należąc, które należało do jednego z moich rodziców, jest nawet do dzisiaj używane, ale jak już mówiłem, jak już mówiłem, wolę na razie nie podawać, jakie to jest dokładnie konto i też nie powiem, do którego z moich rodziców to konto należy. Tam jakieś komenty wypisywałem, może z kilkanaście, z kilkadziesiąt, jeżeli dobrze pamiętam. Filmów tam jakoś nie wrzucałem, tam miałem jakieś plany, żeby wrzucać coś z, movie, z Windows Movie Makera i trochę z Painta. Nawet, nawet też może z Windows D V D Makera X D. No ale jakoś mi się nie, nie, później tam okazało się, że mi jakoś się nie chciało i też trochę się bałem, bo czy tylko ja jako dziecko miałem takie mimo wszystko, mimo że miałem i mam i będę miał takich, takich na, e, nastawionych pozytywnie do takich spraw rodziców, jak na osobę z rodziny, z liberalnego regionu, jak Pomorze Gdańskie, lol, to miałem trochę takie złudzenie, że w takim wieku dzieci nie powinny pisać czy wrzucać filmików na YouTube. Nie wiem czemu, ale coś mi się uroiło, może nie, nie wiem właściwie czemu tak. Miałem takie dziwne złudzenie, ale z czasem mi przeszło. Jak już mówiłem, moi rodzice zawsze byli pozytywnie nastawieni do takich rzeczy i nie widzieli problemu w tym. Ale no jakoś tam filmików nie wrzucałem. Potem jeszcze, tak potem, potem, jeszcze tak tam trochę tak było cicho z tą moją aktywnością w serwisie YouTube. I w dwa tysiące piętnastym roku tu się zaczęło, tu się zaczęło, ponieważ założyłem swoje już drugie konto własnoręczne w internecie. Było to konto o nazwie nikodemszef małpa gmail kropka com i istnieje ono do dzisiaj i właśnie z tego konta wrzucam swoje filmiki do internetu. Tak, dokładnie. Konto nazwałem swoim imieniem i nazwiskiem Nikodem Czajkowski. Było to dziesiątego lutego dwa tysiące piętnastego roku. Było ono bez awatara, z tego co pamiętam. Tak, było bez awatara. Nie wrzucałem tam jak tam jakichś filmików, tam jakichś komentów, szczerze nie chciało mi się i też miałem to chore dziecinne złudzenie, mimo że wkraczałem w wieku dziewięciu lat powoli w ten okres dojrzewania, wiadomo. Założę się, że nie jedna osoba w Polsce miała takie dziwne przekonanie, niezależnie od tego, czy rodzice byli strict, czy nie strict. E, Więc summa summarum tak nie pisałem przez kilka lat, nie wrzucałem filmików tak może do osiemnastego roku, ewentualnie siedemnastego, no bardziej tak do osiemnastego roku, tak, do osiemnastego roku tam jakoś nie było aktywności specjalnie, ani filmików, ani komentów, lajków chyba też nie było zbytnio, no lajki może były, ale nie pamiętam. Nie wiem, trochę się bałem, też bałem się, że hejt na mnie się wyleje, bo wierzcie mi lub nie, ale niestety społeczeństwo internetowe w Polsce to ludzie niestety podatni na hejt, którzy uwielbiają nawet znęcać się nad dziećmi. Tak, i to nie chodzi... I to nie chodzi o, o kwestię, że tak się potocznie wyrażę, żądlenia, użyję tego określenia, bo nie chcę, żeby YouTube mi dał ostrzeżenie za używanie jakichś niemoralnych słów i tak dalej, bo niestety YouTube jest za bardzo family friendly. Yy, ale tu też chodzi o takie zwyczajne obrażanie, naśmiewanie się z młodszych i tak dalej, co nie jest takie fajne. Mnie to niestety niepokoi, nawet sam doświadczyłem później hejtu na własnej skórze, co boli niestety, ale no wybaczyłem. No, więc tak przez te złudzenia swoje, przez też takie moje drobne obawy i też może przez brak aż takiej weny, przez niedomiar wen, no, tej weny, to nie wrzucałem niczego tam do osiemnastego roku. Więc wierzcie mi lub nie, ale moja historia tak naprawdę nie powinna zaczynać się w piętnastym roku, a w sumie to i nawet w dwunastym roku, jeżeli chodzi o pana Ciachowskiego. Widzicie? Widzicie? Pozory mylą. Więc można powiedzieć, że za pośrednictwem nazwy dziesięć lat, to no niestety daliście się trochę nabrać. <laughs> Nie no, ja sobie robię z was, lol. Ale tak, no moja historia to jest nawet od, piętnastego, od, no, od dwunastego roku. Także spoko, spoko. dziesiątego lutego dwa tysiące piętnastego roku wszystko się zaczęło. Młody, dziewięcioletni Nikodem Czajkowski z Gdyni z osiedla Pustki Cisowskie założył swojego maila nikodemszef małpa gmail kropka com, który jest dostępny do dzisiaj. Właśnie ten mail jest, pod, jest właśnie podpięty pod moje konto na YouTube, które dzisiaj się nazywa Ciachoowsky od kilku lat. No i możecie się śmiało kontaktować, zapraszam, jestem chętnie otwarty na współpracę, na kontakty. No może nie zawsze odpiszę od razu, wiadomo, ale no postaram się odpisywać, bo trochę mam tych różnych wiadomości z różnych środowisk i tak dalej. Ale już nie będę tam pierolił, za przeproszeniem, nie powiem litery, bo będzie brzydko, o dupie Marynie przysłowiowej. I tak, no miałem z dziewięć lat, takim chłopcem dziewięcioletnim byłem, wchodziłem w okres dojrzewania tak powolutku i właśnie to było moje drugie konto w internecie. Pierwszym było to na sieciakach, jak się nie mylę. Tak, to było pierwsze, sieciaki kropka p l. I tak pomalutku, pomalutku coś niecoś się działo. Tam patrzyłem sobie tak od dawien dawna jakieś filmiki z telewizji, yy, z radia. Z tą telewizją zaczęło się tak, że pytałem się jako dziecko rodziców, no wiecie, jak pytacie się rodziców, mamo, mamo, tato, tato, jak to było, jak to było za waszych czasów? I tam mama mi opowiadała o starej telewizji w Polsce, o dzienniku telewizyjnym na przykład, nie wiem, tam chyba o sporcie, o wiadomościach sportowych T V P jeden z lat dziewięćdziesiątych i Też na przykład o tym było chyba, że Tomasz Lis kiedyś pracował w Faktach T V N i tak z czasem się w to wciągnąłem i jako dziecko, kuźwa, uwielbiałem oglądać takie filmiki i do dzisiaj właściwie uwielbiam. Również e, tam jakieś kon-, tam jakieś filmiki gamingowe z jakichś gierek, tam też jakiś content, taki technologie jakieś, systemy operacyjne, Windows i tak dalej, przeróbki z Iwoną, no a kto kuźwa nie lubi. Śmieszne filmiki, na przykład jako małe dziecko jeszcze do przedszkola chodziłem, kuźwa lałem w gacie ze śmiechu na widok śmiesznych kotów, no to był wtedy po prostu hit. No i tak powoli, powoli, od czasu do czasu. Pamiętam, że oglądałem sporo osób z dzisiejszego community, które potem tak poznałem tam z czasem, nie wiem, tam na przykład był jakiś, e, tam był, kto tam był na przykład, o, no, był e, M R M B L dwa, Terminator, Terminator kropka P L, Maxa Shaduj, Game World One T V, e, Bartek Walasek, Kasper trzy tysiące sto, LOL trzydzieści, e, kto tam jeszcze był? E, T V, e, Kubek siedem trzy, trochę tych osób było, szczerze, z dzisiejszego community, tam potem je poznałem bliżej, też się tam zaprzyjaźniłem z nieco z niektórymi i spoko, jest tak do dzisiaj. E, też pamiętam Czaruksa i nawet tak uwielbiałem te projekty, te spa-, te robione w Microsoft Publisher od Czaruksa, że nawet sam jako ośmio-dziewięciolatek uwielbiałem robić takie w Publisherze na Windowsie X P, a potem na siódemce. Nie no, chyba najpierw na siódemce, jak się nie mylę. No i tak robiłem jakieś takie grafiki, właśnie prace graficzne w pa-, w tym w Publisherze i nie powiem, bardzo ładnie to wyglądało, a chociaż mam trochę z tego bekę, jak na takie dzieła dziewięcioletniego chłopczyka. No tak powoli wchodziłem w dojrzewanie, tak od czasu do czasu coś nieco się działo. No może nie lajkowałem specjalnie, nie komentowałem, czy nie wrzucałem filmów wtedy, ale jednak powolutku, powolutku. Niestety, no wiecie, jak to jest, jak się jest dzieckiem, że człowiek coś sobie uroi w głowie, ma jakieś dziwne przekonania jako taki dzieciak i tak dalej i nie wiem czemu, ale bałem się, jak już wcześniej mówiłem, miałem taki wstyd, wstydziłem się komentować T P, to było niepotrzebne w sumie, ale no cóż. Ale było, minęło, już brał pies, że tak się wyrażę łagodniej. No, pamiętam, że były też takie grupki, jakieś ospyty, zwane złośliwie, o, to i ta organizacja nazywała się Ospyt i była złośliwie też nazwana Odbytem. Błagam YouTube, nie banuj kuźwa za używanie normalnego określenia. No może kontrowersyjna dziedzina, ale no tam już brał pies, błagam, zlituj się nade mną. Nie bądź zbyt family friendly, dobra już. E, tam Kasta też była, Z, to były takie organizacje, które tam Wojty dwa tysiące coś tłumaczył, a właśnie Wojtego dwa tysiące uwielbiałem oglądać, jak miałem tak z dziewięć osiem lat szczególnie. I tam oczywiście potem też oglądałem w zasadzie. No, no i tak ogólnie nie powiem w zasadzie.
No nie powiem, te organizacje tam walczyły z patolą w internecie, z, gdzieś z, z neokidami, ze spamerami i tak dalej, a w rzeczywistości kuźwa wyzywały ludzi, nasyłały jakieś właśnie swoje masowe konta, jakieś, a, jakieś oddziały multikont i innych ludzi, kurna, na, na, na swoje ofiary, dawały masowo dislike'i z dupy, wyzywały ludzi i tak dalej. Szczególną ofiarą tego był wspomniany właśnie ta... Ale kuźwa, ktoś założył podszywkę, nawet nie wiem właśnie, czy ktoś nie jest ospytu przypadkiem, mam taką teorię nawet osobistą. I kuźwa, oni łykali, że to jest prawdziwe prawdopodobnie i kurda, oni wstawiali do kub- te bardzo obraźliwe jakieś negatywne komentarze, żeby się z niego naśmiewać. No kuźwa. No ale cóż, nie jest źle. Na szczęście ospyt przeszedł już do przeszłości, do lamusa przysłowiowego i zmądrzeli ludzie z tej dziecinady. Także ja nawet mam do dzisiaj sporo takich maili z tym, co oglądałem na YouTube, nawet mogę je wam pokazać. Na moim kanale. Ale swego czasu, jak oglądałem mojego przyjaciela z okolic Częstochowy, B W sto trzydzieści cztery, pamiętam, to był chyba jakiś zapping telewizji analogowej, czy coś takiego. No zapping, no wiecie, to jest takie, że skacze się po kanałach w telewizorze i tak dalej. Jo. I tam rozwijam sobie opis, tam grzebałem w opisie filmu, a tam kuźwa było napisane nasze forum dwukropek world of ogolnotematyka kropka fora kropka p l. Nie mając tam konta, zacząłem tam sobie zaglądać notorycznie takie, o, to, o matko, jakie to jest zajebiste, o kuźwa, ja pitolozo. Miałem takie fajne uczucie, bo tam były fajne dyskusje jakieś o mediach, jakieś gry forumowe, jakieś dowcipy o telewizji, o technologii i tak dalej. Jakieś prace graficzne też były fajne, no nie powiem, zarąbisty temat. No i właśnie dzięki temu też udało mi się bliżej nieco, no tam trochę tak mentalnie zacząłem się przybliżać do tych osób właśnie z tamtych kręgów, z którymi tak się bardziej zapoznałem już tak kilka lat później. No kilka lat później, ale właściwie od Łód nawet się zaczęło. Uwielbiałem również przesiadywać tak mając, nie wiem, z siedem lat, no tak do trzynastego, może do dwunastego roku życia. No do dwunastego, załóżmy, może do jedenastego, na Skype'ie. Miałem nick chyba najpierw Nikodem, albo Nikodem Czajkowski, albo Nikodem Szef, nie pamiętam. Potem Nikodem A K J M Martins T V. A wiecie skąd się wziął ten Martins T V? P- uwielbiałem się bawić Paintem i kuźwa, tam robiłem jakieś fikcyjne telewizje, jakieś oferty sklepów, tak dalej, jakieś swoje pierdoły i tak dalej, no wiadomo. Ja to zawsze miałem z reguły bujną wyobraźnię i wymyśliłem Biedronka T V, kuźwa, tak. Tak, poważnie.
A J M Martins to jest skrót od Jerónimo Martins, czyli, czyli takie portugalskie przedsiębiorstwo, które tam zarządza Biedronką naszą. No nie wiem, ja to miałem zryty beret, kuźwa, i takie pomysły, ja pitole. Ta, i nawet na Skype'ie miałem swego czasu dopisek O S I, Obrońcy Sprawiedliwości Internetu. Kiedyś założyłem taką organizację, trochę taką fikcyjną, tak jak te ospyty, kasty, te zedy wszystkie, ale to nie służyło do hejtu czy czego tam, tylko no do przeciwdziałania prawdziwej patologii w sieci, ale tam tak naprawdę niczego nie robiłem w zasadzie. A oprócz mnie jedyną osobą był taki jeden, w zasadzie był i, e, e, dobry taki jeden e, kumpel z pust, właśnie z Pustek i to było na Skype'ie, tam niczego nie robiliśmy zbytnio, to była taka wholesome organizacja, powiedzmy trochę, że dla beki. Oj, to były kuźwa czasy. To były czasy kuźwa odklejone pozytywnie. Nieźle. Ale również, tak mi się przypomniało, tak w kontekście Painta, że uwielbiałem i do dzisiaj uwielbiam oglądać e, Czaruksa i jego projekty ciekawe, graficzne, jakieś muzyczne. Robił na przykład oprawy graficzne z telewizji w Microsoft Publisherze i wtedy jako dziecko, takie siedmiu, nawet sześcioletnie, traktowałem Publishera jako taki swego rodzaju Paint wyższych możliwości. To był taki dla mnie. No i na stacjonarnym komputerze, który był w takiej kuchni z funkcjami biurowymi też, e, robiłem właśnie jakieś różne takie projekty graficzne w Publisherze i nawet mam do dzisiaj na dysku, bo przekonwertowałem ich ze starego peceta, który miał Windowsa X P, a potem chyba siódemkę, jak się nie mylę.
Skarbówka podliczyła zaległości podatkowe portugalskiego gwiazdora na miliony euro. Niedawno podobne kłopoty miał gracz Barcelony Lionel Messi.
Od roku dwa tysiące osiemnastego, kiedy to właśnie rozwinąłem tą działalność właśnie na YouTube, tam w serwisie Google, bo zacząłem tam filmiki wrzucać, tam lajkowałem, komentowałem i te, jakoś tak już się nie bałem. Pamiętam, że tam nawiązywałem jakieś kontakty i kuźwa, niektóre komentarze to po prostu bez kontekstu brzmią zabawnie. Pamiętam swój pierwszy film, obecnie jest na niepublicznym. Robiłem go w A V S e, Video Editor, to było... To był dżingiel programu Pierwszego Polskiego Radia z początku chyba lat dwutysięcznych, który przerobiłem, co było, gdyby to była taka wersja telewizyjna wideo. Wzorowałem się na tym, co robili K zero trzy Aninkowy i B W sto trzydzieści cztery, tworząc A V S Identy i dziwne identy z T V, gdzie na przykład przerabiali jakieś oprawy dźwiękowe stacji radiowych na wersje takie wideo ala telewizyjne i tak dalej. I trochę mnie tak zainspirowało, oczywiście G, to nie była żadna kradzież, spokojnie. Tak szukałem sobie, znalazłem jakieś nagranie, pamiętam chyba na Wiki Radio Polska czy gdzieś tam. I tak wyobraziłem sobie w A V S Video Editor, jak to wyglądało, jak to mogło wyglądać. Szczerze, jak tak patrzyłem na to, wydawało się ok, chociaż dla mnie mogło być lepiej. Wtedy jeszcze nie miałem już takich umiejętności do montowania i nie powiem. I mogło być lepiej i przez to dałem na niepubliczne, ale nic się nie stało. Aha, dobra. Jeszcze pamiętam, że kiedyś przed tym identem, który jest obecnie na niepublicznym, z tego co pamiętam, nawet wam go załączę, żebyście mogli sobie zobaczyć w ramach pamiątki. Kiedyś wstawiłem intro, które jest istnym Lost Media i już niestety tego intra nie odnajdziemy, bo zostało usunięte z YouTube. E, sam usunąłem szczerze, tak e, wycofałem się z tego, nie do, nie do końca pamiętam czemu. Pamiętam, że wrzucałem jakieś intro, żeby po prostu mieć jakiś początek i dostałem komentarz od gostka, który mnie subskrybuje, ma nick Forrest Gump, serdecznie pozdrawiam. Napisał do mnie, dlaczego wrzucam intro, jeżeli jeszcze nie mam niczego na kanale. A czy to nie było jakieś agresywne? Trochę, trochę mnie to zdziwiło, szczerze. I nie wiem, może dlatego usunąłem, czy coś takiego, nie wiem, miałem dwanaście lat, kuźwa. To było, nie wiem, chyba ze sto lat temu jeszcze, kuźwa, jak dinozaury żyły. Żartuję. Ale tak, z tym komentarzem to było na serio. No i tak tam takie kliki na YouTube nawiązywałem i tak dalej, i tak dalej. No i tak powolutku coś tam zacząłem wrzucać. I taka ciekawostka, w tym roku nie dostawałem żadnych dislike'ów pod filmami. Taka to ciekawostka. Nie, żebym się, nie żebym się przechwalał, ale tak mi się skojarzyło po prostu.
Również przypomniałem, tak mi się przypomina, że założyłem Discorda, miałem konto xciacho kropka p l hash cztery osiem siedem sześć, tak, bo wierzcie mi lub nie, ale pierwszą moją nazwą, tak już nie licząc tej Nikodem trzysta dwanaście, albo tamtej ze Skype'a, kuźwa, to miałem <laughs> xciacho kropka p l. Czasami trochę się, się zacząłem potem wstydzić tej ksywki, jak zmieniłem sobie, nie wiem czemu. Trochę tak średnio się czuję, może niekoniecznie średnio, nie wiem, może podświadomie średnio. Nie wiem jak, nie wiem jak ocenić, jak ja się czuję, jak dzisiaj słyszę ten, ten nick. No, to mój stary nick, szczerze. Wtedy tak miałem też taką ksywkę na YouTubie. I na W T E org też, bo w dwa tysiące osiemnastym założyłem konto właśnie tam na tym forum. Jako xciacho kropka p l, niestety Wood już nie istnieje, zostało zlikwidowane chyba w rok temu, z tego co pamiętam. Ale archiwalia pozostały. I założyłem Discorda. Pamiętam, że w-, to było w, w, wiem, że w wakacje chciałem założyć serwer ziomy xciacho kropka p l. Tam coś próbowałem, ale aż tak nie ogarniałem na początku Discorda, tam ustawień wewnętrznych i tak dalej. I tam pozostał taki pusty, goły s-, serwer, tam chyba z kilka osób udało mi się zaprosić. Hmm. I potem tam siedziałem sobie na serwerach typu sto trzydzieści cztery fagi, no świat Udrona, tam rozmawiałem, pisałem, czatowałem na różnych serwerach, fajnie było nawet. A jeszcze jakby to połączyć, kurde, e, z tym, e, z tym jak kupowałem, e, co tydzień, e, Komputer Świat z tymi płytkami takimi z programami i tak dalej, to jeszcze to był taki większy vibe dwa tysiące osiemnastego roku. Summa summarum, jakby spojrzeć na tamte czasy, na dwa tysiące osiemnasty rok, było dosyć stabilnie pod względem psychicznym. Też w życiu osobistym było w porządku, byłem tak w szóstej, no potem już w siódmej klasie szkoły podstawowej. E, no już tam jak ten ach na takie jak około trzydzieści filmów, to nawet, e, spoko było. Kanał się tak powoli, pomaleńku rozrastał, też tam z Discordem tam coś nie coś próbowałem tam coś załapać. Nie miałem żadnego hejtu i tak dalej. Było bardzo spokojnie i fajnie w dwa tysiące osiemnastym i mam szczerze cały czas pozytywne zdanie o tym roku. W dwa tysiące osiemnastym roku był taki gostek z Wrocławia, e, który na YouTubie, no, był dosyć kontrowersyjnym typkiem. Nie wiem, czy jakiś troll, czy jakiś, czy jakiś neokit, nie wiem, albo gość ironicznie taki był. To był taki typek, który gloryfikował nazizm, e, nieraz głosił antypolskie poglądy, wyzywał ludzi, e, rzucał w nich takimi porcjami mięsa, że to się w głowie nie mieści. I miał nick Jan Ksiom, e, miał też nicka G O sześćdziesiąt pięć A F. Obecnie nie wiadomo, co się z nim dzieje, chyba już zniknął z internetu, mam nadzieję, że zmądrzał, że ja mu życzę wszystkiego dobrego. Ja mu nie życzę źle, po prostu ja życzę, żeby on obecnie że mam nadzieję, że już wymądrzał z tego, że już tak nie robi, że może zmienił pogląd, nie wiem, co tam się u niego dzieje. Ale był taki, nie wiem, tam sobie tam coś wertowałem YouTube'a, nie pamiętam, jak to się zaczęło, tam oglądałem jakieś przeróbki z Leopoldem i tak dalej i na kanale Domin T V chyba znalazłem taki film Jan Ksiom rozrabia, Jan Ksiom znowu rozrabia i, ta, i ten typek, w sensie Jan Ksiom, nie Domin T V, pozdrawiam serdecznie, e, on tam wrzucał jakieś wyzwiska na kogoś, tam roastował jakieś ksenofobiczne takie antypolskie filmy zamieszczał. No i tak się zaczęło, tak zobaczyłem, co to za debilny kanał, żeby tak Polaków obrażać, żeby obrażać mm, ojczyznę własną, być takim zakłamanym hipokrytą. I tak sobie zerknąłem, zerknąłem i nie powiem. I byłem w szoku. Tam pisałem, żeby jakieś tam krytyczne komentarze. Tam też tam widziałem, poznałem taką grupkę ludzi, która tam e, zajmowała się wal-, walką z patolą w sieci, tak zwany E B S Team. E, ogólnie tam kiedyś tam kręciłem się też wokół nich, tam takie kliki pewne zawiązałem tam na Discordzie, na YouTubie. Ale z czasem znudziło mi się takie, e, tak, takie researchowanie, powiedzmy, no, może nie tyle co researchowanie, ale takie chodzenie po YouTubie i zerkanie na jakąś taką, na jakichś takich patusów. E, no bo ja już nie chcę się w konflikty mieszać mimo wszystko, ale ten gość to po prostu albo jakiś troll, albo jakiś dziecko neo niewyżyte za przeproszeniem, albo naprawdę jakiś faszol. Ale na serio, byłem w szoku, tam pisałem jakieś komentarze, miejscami takie ostre, ale ja miałem wtedy dwanaście lat i nie miałem może aż takiej świadomości, nie wiem, cholera wie. Znudziło mi się to z czasem, zresztą on mi jakoś kanału nie hejtował, ale potem miałem rajdy od pewnych osób, ale to powiem później, jak przejdziemy do następnych lat, a właściwie to na, do następnego roku. Ja pamiętam te jego filmy, były tworzone w KineMasterze, były to disy, które były, brzmiały jak jakieś wierszyki, e, z takim ostrym, wulgarnym zabarwieniem. Miał zmodulowany, e, zmodulowany, zmodyfikowany głos, e, używał istnych wulgaryzmów i to w takich ogromnych porcjach, nieironicznie zamieszczał chyba swastykę, nawet raz widziałem. Obrażał Polaków na swoich filmach między innymi. Ja nie wiem, mi tu śmierdzi jakimś trolem, tak z czasem myślałem, co jest kuźwa. A tutaj na obrazku macie jego awatar. Niestety nie znalazłem awatara wyższej jakości, ale tak, był on taki. Taki miał awatar mniej więcej. Taki, takie tło ala ogień, taki gradient ogień powiedzmy. Czarne kółeczko i w środku pod kątem, nie wiem, tak chyba czterdziestu pięciu stopni powiedzmy, albo stu trzydziestu pięciu, napis Jan Ksiom. Taką czcionką z KineMastera znaną. Nie, nie wiem, jak się nazywa, jakby ktoś wiedział, to proszę mi dać znać w komentarzu. Ale ja mam nadzieję, że jak teraz zniknął z sieci, że już, już się ma w porządku, że zmądrzał, że już powie, że już nie będzie tego robił. Ja mu nie życzę źle, ja mu życzę wszystkiego dobrego, jeżeli zmądrzał. Nawet jeżeli nie zmądrzał, to po prostu życzę mu, żebyś z tego wyszedł.
No ale summa summarum, mimo wszystko, ten dwa tysiące osiemnasty rok to był naprawdę taki na plus, jak tak powoli zaczynałem, tam wrzucałem jakieś właśnie filmiki właśnie takie z życia, takie krótkie z Gdyni, jakieś takie, pamiętam też przeróbki sklepu, reklam sklepowych z Iwony robione w Paincie i się tam też jakieś z telewizji, jakieś nagranka, tak, takie jakieś urywki. No też macie tam filmy pierwsze z dwa tysiące osiemnastego roku na moim kanale publicznym głównie.